Jest już praktycznie pewne, że ósmego listopada Grzegorz Proksa będzie walczył z Maciejem Sulęckim. Walka, o której przynajmniej Maciek mówił od dłuższego czasu. Grzesiek w ostatnich tygodniach też w końcu się na nią zgodził. To będzie dla Grześka walka trudna?
Nie wiem, nie do końca wyobrażam, ty, znaczy, no tak, no jest podobna, jest to walka, tak. Tylko nie, nie, nie do końca wyobrażam yy, ten siedemdziesiąt cztery u Sulęckiego, z tego co tam chłopaki opowiadają, jakieś tam zdjęcia były. No, no jest to jakiś umowny limit pomiędzy, pomiędzy tymi wagami. Nie wiem, po co na siłę szukać jakichś takich walk. Ja tam generalnie nie śledziłem za, za, za pomiędzy nimi jakimiś tam. Nie lubię takich rzeczy. Wyzywania i obrażania się. Jest trzech pięściarzy w Polsce na krzyż i, i dwóch z nich się obraża, tak? To, to generalnie dla mnie jest śmieszne, infantylne i, i, i przykre, tak? E... Zobaczymy. No, z tego, co, z tego, co były wcześniejsze propozycje, to tam, że limit pomiędzy średnią a superśrednią wagą był w granicach wagi półciężkiej w pierwszych propozycjach, tak? Także nie wiem, no nie chciałbym takiej sytuacji na przykład, że jest limit siedemdziesiąt cztery ustalony, a, a, a któryś z zawodników waży na przykład siedemdziesiąt sześć kilogramów na wadze. Tego bym bardzo nie chciał. A no, jak jest walka, chłopaki się zgodzili w tym limicie, niech boksują.
No ale zakładamy, że do tej walki jednak dojdzie, że jednak Maciek zgodzi się na te siedemdziesiąt cztery kilogramy. Czy zrobi ten limit, to już inna historia, no ale zakładamy, że do tej walki dochodzi. To dla Grześka po tej długiej przerwie jest duże wyzwanie, boksować z niepokonanym młodym zawodnikiem. Czy, czy to jest bardziej łagodny powrót z punktu widzenia pana?
No na pewno, czy ciężka waga? Trudno powiedzieć, w jakiej formie teraz. No, słyszałem, że sparingi ma niesamowite. Parę, parę kawałków z jego walk ostatnio gdzieś tam zobaczyłem. No, no jest na pewno dużo pracy przed nim, tak? I żeby wygrać z Proksą, to musi pokazać o wiele więcej na pewno, ale zakładam, że, że teraz jest w całkiem innej formie, jest, ma, ma inne możliwości, więcej się nauczył i, i stać go, to tak, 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 tak zakładam. Natomiast no, no Proksa, jak, jak normalnie się przygotuje, to jest to dalej, jest to dalej czołówka, tak? Jest to zawodnik, który przegrał dwie walki z dobrymi zawodnikami i, i trzy walki, tak? Trzy walki z, dwu, z dobrymi zawodnikami, dwie i, i jedną przegrał, tak? I, i no prawda jest taka, że jak chce się liczyć gdzieś tam dalej, a, a chce się liczyć, to tą, tą walkę powinien wygrywać.
Mhm. A po takiej długiej przerwie, bo Grzesiek też nie boksował już ponad rok, yy, stracił cokolwiek? Czy to tylko, czy stracił tylko czas, czy stracił też coś ze swojego boksu?
Mhm.
Nie, nie, on to miał wcześniej przerwy, czasami miał wcześniej walki sześciorundowe, wtedy, kiedy już był gotowy na, na dziesiątki, dwunastki, tak, i, i, i chłopak troszkę się marnował. Natomiast ostatnio dostał te, te dziesiątki i, i dwunastki, boksował, a taka przerwa rok. Tym bardziej on parę cyklów treningowych już przeszedł. On, on w kwietniu miał boksować i, i bodajże skończyło się na ostatnim tygodniu bodajże sparingów, kiedy był w niezłej formie. Teraz też się wziął za siebie. Um, uciekło mu zgrupowanie w Zakopanem, bo się rozchorował, ale tu nadrabia teraz i, i, i dzisiaj na przykład miał technikę w parach. Widać, że, że fizycznie, szybkościowo to już jest ten sam Grzesiek. Wiadomo, że jeszcze trzeba pracować. Natomiast jest, jest, odłączył się chyba od różnych spraw swoich teraz biznesowych i, a, a Grzesiek, który, który ma głowę tylko zajętą treningiem i boksem, to jest, to jest naprawdę, naprawdę gość, który potrafi dużo osiągnąć w boksie.
Mhm. Ale tak wracając jeszcze do samej walki, bo mówił pan, że widział pan e, fragmenty walk Sulęckiego, słyszał pan opowieści o sparingach, czyli tak na bieżąco nie śledzi pan? E, Nie śledził pan dotychczasowych pojedynków Sulęckiego?
Nie. Nie, no jest w Polsce parę zawodników i, i, i nie to, żeby tam nie interesował, po prostu nie mam czasu, nie? Mam za dużo swoich walk i generalnie, generalnie staram się nie oglądać, czy te walki na Eurosporcie czasami lecą, czy ten, po prostu nie chcę zaprzątać sobie głowy, głowy, oglądam walki, które mnie interesują tak naprawdę pod kątem naszych zawodników, pod kątem ciekawych zawodników, gdzie coś bym chciał wziąć dla siebie, czegoś tam na, wdrożyć na, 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 na treningu. Czasami oglądam treningi, treningi tych zawodników. Bardziej mnie interesują na przykład treningi tych zawodników niż czasami, czasami walki. Także bardziej pod tym względem. A, a wiem, że chłopaki boksują, nie zawsze, nie zawsze mam czas po prostu. A czasami nie zawsze mnie to interesuje, tak jeśli powiem szczerze.